Zobaczymy, czy taki dobry ten liquidzik będzie.
O właśnie, stary, bo ja ze 3 lata nie wapowałem. Liquid dalej robi się z bazy i aromatu?
Stary, teraz musisz kupić osobno glicerynę, aromat, bazę, nikotynę, majonez kielecki, olej rzepakowy, cukier waniliowy, ketchup podliski.
Co?
No takie są wymogi unijne, ci powiem.
To nie.
Aha, i jeszcze...
Przeczytałem już 700 książek. Obejrzałem 524 filmy. Przestudiowałem ponad 40 tysięcy godzin. Siedzę w tym temacie od ponad 17 lat. I dalej nie odnalazłem odpowiedzi na pytanie, które nurtuje mnie przez całe życie. Jaka góra do iJusta? A wy? Może wy wiecie, jaka góra do iJusta? Jeżeli tak, napiszcie w komentarzu. Dzięki za odpowiedź. Tata? Ty wapujesz? Od kiedy?
Pewnie, że tak. Ostatnio się przysiadłem na to, bo te papierosy coraz droższe, ta inflacja coraz wyższa, to raz zalewam i mam na tydzień.
A tak z ciekawości, jaki masz w środku liquid?
Liquid? Co to jest liquid?
No ten olejek, co tam.
A, no jak no najlepszy, jak to tatuś, tak? O, aż spróbuj sobie młody.
Mogę?
Pewnie, że tak.
Co to jest za...
To jest smak pierogów z mięsem, młody. To co najlepszego polska kuchnia, polska ziemia dla nas przygotowała.
Ale pyszna kompozycja. Liquid cola i picie cola dla podbicia smaku. O, ale dobre.
Słuchajcie chłopaki, ostatnio na tej mojej nowej grzałeczce, co się wam chwaliłem, taką chmurę zawaliłem, że sąsiedzi dostali alert RGB. Co ty, człowieku, wapujesz? Daj spokój.
A jak?
Dobrze, że Andrew Tate tego nie widzi.
Czemu niby?
Jak to czemu niby? On mówi, oddychaj tylko powietrzem, nie wapuj. Jak ty możesz to wapować? Jak możesz wapować, to gówno. Nie jest to, co zrobię za 5 lat z tobą. Oddychaj tylko powietrzem. A jakiego koloru jest twoje Bugatti? O, młody, pokaż tego swojego wapelka, co tam masz na grzałeczce.
Nie, ty czegoś takiego nie znasz.
Stary, ja wszystko paliłem, ja stary sticka z P1 i iJusta.
Nie, naprawdę, czegoś takiego nigdy nie paliłeś.
Stary, ja paliłem wszystko, mówię ci, dawaj, dawaj.
Ty takich nie palisz.
Dobra, przestań gadać, człowieku.
Dobra, tylko żeby potem nie było. Stary. <laughs> Bo to był waporyzator. <laughs> 420 Blaze. Mata na prezydenta. Kurde, nie widzę nic. Sorry chłopaki. La, ga, mia, łem. Dobra, już jestem sorry, lagi miałem. Ale będzie pyszny likwidzik. Ale dobre.
Idę się wykąpać. Młody, co ty robisz w wannie?
Liquid na trasę mieszam.
Ale my przecież wyjeżdżamy tylko na 3 dni.
No niby tak, ale ty jeszcze nie widziałeś, ile mój nowy dripper pali. <laughs> O nie, babcia. Babcia widziałem, jak wapuje. Teraz pewnie sprzedam je do rodziców.
<coughs> Wnusiu, wnusiu, chyba coś się pali, trzeba dzwonić na straż pożarną.
Nie, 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 babciu. To nic się nie pali, to smog. Smog zza okna, trzeba zamknąć okno.
Wiedziałam, że ta spod piątki śmieciami pali. Wiedziałam.
Co tak śmierdzi, czujesz to? To trochę jak jakiś dym papierosowy. Wiadomo, z papierosa nie ma aż tak dużo dymu, ale to człowiek idzie, to leci mu do oka. Na przystanku wszyscy śmierdzą tym, stary. A ty co o tym sądzisz?
<clears throat> Co, mówiłeś coś? Ty, łysy? A od kiedy on szlugi pali? I do tego cienkie? Co się stało z tym światem, żeby dresiarz palił cienkie papierosy? W ogóle co się stało z tymi mężczyznami, z tymi facetami? Nikt teraz nie jest męski, wszyscy chodzą tylko w tych irokezach i tych rurkach. Pfu! Muszę sobie zalać mój nowy likwidzik o smaku cytrusowo-limonkowo, truskawkowo, malinowym. Pyszniutki zaróweczko. Jestem waperem. Mordeczki, wiemy, że czekaliście na ten odcinek kilka lat, nie wiem dokładnie ile, ale kilka.
Oj tak. Jeżeli wy wiecie, napiszcie to w komentarzu, ale wydaje mi się, że minimum 3 lata nie było odcinku z Vapera.
Kolejny typowy waper, macie to.
Proszę.
Dzięki za to, że dzisiaj byliście z nami.
I teraz jedziemy na wakacje i po wakacjach, na których też coś dla was nagramy. Będziemy mieli dla was nowy jakiś format, także czekajcie, bo fajne zmiany nadchodzą.
Dzięki, że byliście, zostawcie łapkę, jak się podobało.
I siemano.